Ry. Cześć wam, z tej strony Krzysztof, jest ze mną Domino i gramy w Crossout.
Cześć. Jest ze mną Krzysztof i gramy w Crossouta.
<laughs> Kurde, papuga powtarza po mnie.
Ech.
Nie ma własnego tekstu.
Krzysztof ma dla was niespodziankę.
Słuchajcie, mam nowy wóz.
Kupił używany.
No dobra, no powiem, że Domino pomógł mi go szybko tak sklecić.
Zobaczcie, jaka fura. Osiem kół. Dwa działa typu Wektor. Jedno działo typu e, chyba L M. I no i co? I kabina jakaś tam dobra.
Tytanowa.
No. Ze stopu adamantu.
Ole jazda.
Ja nie takich jechałem.
Nie mam tyłu już. Dobra, jadę na bazę.
No stary, rozbroiłem cię. Tak naprawdę jadę po tobie jak po... Dobra, nasi tam dostają niezły wycisk. Tracimy naszych. Chociaż może i nie. Dobra, jak tam baza?
Baza jest obroniona, a nic jej nie jest.
Dobrze, potrzebujemy ogólnie wsparcia. Ja mam jedno działo mniej.
Jestem za tobą.
A, to ty strzeliłeś, dobra. Bo na dole, no niestety, ale przegrywamy. Dobra, jeden pojechał na bazę, więc my wracamy.
On wraca... No.
Dwóch. Powinniśmy dać radę z twoim nowym Krzychomobilem. Krzyśkomobil. Czyści i dezynfekuje. Dobra, gościa rozbroiłem.
E, e, no on mnie, kurde, rozwalił.
No nie gadaj. Aha, i teraz gościu będzie eksplodował. Zasłoń mnie! Dziękuję. Kurna, ty i te twoje cholerne drony, wiesz?
Może...
Zaraz ci się te drony zrespią i mnie dojedziesz jak... No nie zdążyłeś. <clears throat>
Wygraliśmy. Tarararara.
No ale było ciężko.
E, dostałem kable i dostałem jednego miedziaka. Czy to z...
Miedziaka to jest talar.
Talar, tak, talara. E, tralalala.
Obroniliśmy bazę. Jestem tak dumny, że normalnie.
A, jednego killa i dwie asysty mam.
Jednego killa i trzy asysty.
Ale powiem ci, zaczyna się sprawować. Ta fura nie jest najgorsza.
No.
Naprawdę nie jest najgorsza.
<clears throat> Pewnie, że nie jest. Ma trochę niedoróbek. Ale nie jest najgorsza.
No, nie, daje radę. Daje radę, także kurde, yy, no, ja byłem sceptyczny z początku od tą grę, ale jakoś tam, jakoś tam się zaczyna podobać ta gra. Oczywiście jak ma się jakieś fajne ekipy, o jakiś kurczę gościu z totemami.
A nie, to on tutaj... To to jest bot. To to nie zwracaj uwagi.
Już go nie ma chyba. Nie, czy gdzieś
Ło, wjechał, wjechał. Trzeba go... A to William, też bot. <coughs> Dobra, nie ma Williama. Co ty strzelasz we mnie? Ty nie strzelaj we mnie, bo ja naprawdę nie wiem, co się dzieje.
tu pojechał z tym, z botami, trzeba jechać za nim, mu pomóc.
No właśnie ja tu pojechałem. Ło, jadą nam wjazd z drugiej strony.
Wracać?
Tak. Dobra, ja spier... O, posiłki. Wspomagam kumpla. Ale chyba dednie. Ja pierdykam, z czego ty jesteś? Z jajka zrobiony? Dobra, niestety nie daliśmy rady. Było ich zbyt, zbyt wielu. Nie wracaj do nas. Jedź tam gdzieś. Gdzie ty jesteś? Run, run, z tyłu, masz plecy i to szybkie plecy.
O, dojechał mnie. Ale wygraliśmy.
No, szybko. No. <clears throat> Ale mogłeś przeżyć. <laughs> Wow.
Ale zobacz, panie.
Bo ja walczyłem tam na froncie, szybko mnie zdjęli.
No. No, nawet, nawet. I co? Zatkało kakao.
Nie, ja gram w podstawowych rzeczach. Ja nie mam żadnych rarowatych rzeczy.
Dobra, nie tłumacz się, wszyscy wiemy.
Ale spoko, niedługo będę miał. Już mam trochę odłożone, mam pół tysiąca ponad.
Słuchaj, ty, ty mógłbyś trochę podnieść ten, rangę.
Mówisz?
No bo ja mam trzy tysiące sześćset, ty masz trzysta dziewięćdziesiąt.
Że co, że, że jestem rudy?
<laughs> Ty to powiedziałeś.
Pasuje?
No. No i dobra. I co? Battle? Słuchaj, to lepiej chyba koła szybsze, co?
No tak, tak, gramy o twoje koło, żebyś miał lepsze kółka.
No, o kółka gramy. Kable, kable to tam.
Mhm. Patrzę teraz te części w markecie, jakie są do kupienia.
No.
Nawet e, fajne, ale drogie. Fajne, ale drogie. Jeszcze nas nie stać. Znaczy stać, ale nie zapłacę trzystu kredytów za, e, za ten. Za jakąś wyrzutnię rakiet. Dobra, trzymamy się ekipy. Jedziemy tam, gdzie gościu da, daje znak, że tam się grupujemy. Uhi! I na trzech kołach, ale wyskok. Czekamy na Chrisa, który myślał, że jest ode mnie szybszy.
Eee,
Kardziaka ma? Ma.
mam.
No, pamiętajcie, kardziak to podstawa.
Bo Domino już chciałby punkty dostać za, pod, za podniesienie mnie. O!
A to nasza rakieta była, dobra.
Yy, grupują się z drugiej strony.
No właśnie widzę, że jesteśmy okrążani całkiem nieźle.
Yy. Dobra, on tutaj spróbuje od tyłu zajechać. Jadę go z tej strony.
Nie dojedzie, co ty. On już kończy swój żywot. Zostawiam go wam. Dobrze, jak wygląda front? Dobra, widzę gościa, ale jest za daleko, żebym podjechał. Tego tutaj widzę. Już go nie widzę. Czy coś tam? Nie, to tylko części jego. To ja! <laughs>
Ale ładny wyskok.
Wiem, wiem. Jumpnąłem i to nie jest maksymalnej prędkości. Dobra, szybko bazę. Hmm, chodź za mną, znam skrót.
Jadę, jadę za tobą.
Są niewidzialni. A nie, nie są. Kurna, aleście mi zajechali drogę.
Dobra, rozbroiłem go. Nie ma już go.
Tam drugi jest i ma chyba... A gdzie ty jesteś?
Tamtego do, do, dojechałem. O kurde, rakietą mnie rozwalił.
Ale kurde. Pięknie żeś go. O, ty, ściągnął ci ten.
Tak, ale to już było koniec.
Tak, ale kurde, <laughs> ale się nadział prosto na ciebie.
No.
Pięknie. Dostałem beznadziejną kabinę i, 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 i
Ja pierdzielę, patrzcie, jak on w nowym po pojeździe zasuwa normalnie.
zobacz, kurde, dwa kile, ucz się od mistrza, dwie asysty tylko masz.
Nie ma sobie równych.
<laughs>
Ja nie dobijam. Ja tylko mm, obezwładniam.
<laughs> Tak jest, kurczę, to było dobre. Podoba mnie, podoba mnie się to.
Szkoda mi, mi e, szkoda mi kijka, żeby do, dobijać.
Ty, ale ich jest, ty, zobacz, zobacz ilu ich jest, a ilu nas.
No już jest nas.
Dobra, do, dobra.
Szkoda mi kijka, żeby dobić. Skoro drugiego gościa mogę ubić.
Dobra, tutaj się...
<clears throat> Ja grupuję, znaczy ja się zatrzymuję tu. Kurna, ale skręcił, co za czort jeden. Hej! Chodź i wiejemy. Jak błyskawica. Sru. Jestem, wróciłem. <laughs> Oczywiście e, nie na tarczy. Z tarczą w dłoni. Dobra, ja się zbunkruję. Wy tam walczcie. Aha. Myślałem, że wy pojechaliście tam za most, a wy... A wy jesteście tutaj. No to tak, tak to ja sobie mogę stanąć. Ale się żeśmy odbili. Ale go urwał. Normalnie lutnął go, to aż tylko śrubki zostały. Nic się nie bój, jestem. O, ty nara! Rzucam Krzyśka w ofierze i spadam. <laughs> O, utknąłem, utknąłem. Ale mnie rozjechał. Mimo poświęcenia Krzyśka. No chyba przerypiemy to.
Dobra, ale... Ale on ten...
Ten znowu. Pamiętajcie, kardziak. Bez kardziaka to wy nie macie co w ogóle wychodzić do walki. No to właśnie on mnie rozjechał. Ten zamiast strzelać do tyłu to... No zaraz to już nie postrzelasz, no już koniec.
O,
Jechał na części. Pierw tyłek mu został, później reszta mu została. Patrzcie, on znowu jest pierwszy, ja pierdzielę. Ale ja mam więcej asyst i w ogóle.
ale zobacz ile punktów, no kurde, ile tam sprułem gościa, że jeździć nie mógł.
No nie, no to faktycznie to, że ja wjeżdżam w nich i oni nie są w stanie w ogóle się ruszyć, to jest nic, ale to, że Krzysiu z dystansu na, napierdziela i spruł gościa po jeden,
Że co? <laughs> Słuchaj, nieważne po ile, ważny jest rezultat końcowy.
zasługuje. To ja se poczekam re, re, rezultacie końcowym. Spójrzcie, jaki ma fajny tył. Wzmocniłem go sobie trochę. Jak widać, nie za bardzo, bo parę strzałów i tak się rozpadam, no ale...
Dobra, tutaj już są.
Ty masz radar? Musisz mieć radar.
Znaczy widzę, że są, ale...
No tak, ale ja muszę wiedzieć dokładnie, gdzie oni są. Bo jak ja nie wiem, gdzie oni są... Jaką ma tarczę? Ajuto mi! Eee, powiem wam, że totalnie mi nie idzie ta gra teraz. Totalnie mi nie idzie. Ale... No walczy nasz, ale no co z tego, jak był sam. Gdzie jest Chris? Przełączmy się na Chrisa. Zobaczmy, jak Chris walczy dzielnie. O, widzimy, walczy. Wiesz, że za dezercję jest kula w łeb. Postrzela sobie trochę do, nie wiem, do ściany, a później mi powie, ale zobacz na jak ja go sprułem. No, coś, coś nie trafiasz.
A nasi padają, a KrisTo jeździ z prawej na lewą. Tu zamiast pomóc koledze, oho. I właśnie przez takie coś awanse są. Jeździ tylko i do, dobija. Halo?
No.
No, mówi się. Tryb koncentracji. Strzela trochę do wagonów. To wiem, mogą się ruszyć.
On gdzieś tu jest.
Dalej jest. Tam się walka toczy yy, przy, przy ich bazie.
No.
Dobra, już. Nie no. <clears throat> KrisTo znów na podium.
He. No prawie.
Prawie.
Oszukali.
Oszukali. Tamten gościu prawie zniszczył przeciwnika, ty żeś sobie postrzelał z dystansu i go dobiłeś.
Słuchaj, mówię ci, nieważne jak, ważny jest rezultat końcowy. Przecież o, o to w tym chodzi.
A, jakby wszyscy walczyli tak jak ty,
To by wszyscy przeżyli. <laughs>
to byśmy wszyscy zginęli. No. Do boju rezul- rezultaty końcowe. Jak mi się plącze język dzisiaj.
Jest, jest tam jakiś...
No ja pod górkę się nie pcham sam. Tyry. Tyry. Dym, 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 dym. You and me. Walka tytanów. Ja tytan, a ty... A ty umierasz. Proszę, ja dostałem kill asysta. Weź mi z drogi. <laughs> Nie pchaj się. Który to tam jeździ i tą kaczką trąbi? Tyry. Tyry. Dym, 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 dym.
Jak tu wszyscy pospadali. Dobra.
Koło mi, koło mi rezałeś.
Odkułem się.
Zobacz, pięć, pięć asyst, <laughs> rozumiesz to?
Koło ci. Pięć asyst. I co? I co?
<laughs> O kurczę, pięć asyst, no pięknie.
Zasłużone czwarte miejsce, nie?
Słuchaj, no jakoś tak.
<laughs> Jakoś tak.
Jakoś to tak wyszło.
Nie ja, nie jakoś, tylko Jachaś ty.
No bo taki mamy klimat.
Taki mamy klimat. No, gołujta. Ja se poczekam.
Dobra, tu, tu jedzie ten, to jedźmy za tym gościem.
Nie, no ja jadę, jadę, tylko że ja szybko jadę, więc... Yy, więc yy, tam się trzymam z tyłu. Jak mi pokażecie na radarze, gdzie oni są wszyscy?
Yy, ja nie mam radaru.
No właśnie musisz sobie radar skołować. Bo ja muszę widzieć ich na mapce, żeby przyatakować. Jak ich nie widzę, no to no nie będę jechał na pałkę.
Yy, widzę, że będą chcieli nas tutaj zajść.
Tak. Dobra, tyle ile widzę, powinno mi... Ale my tracimy ludzi. Ale... Nadziałem się na, na rakietę. Teraz ty nadziejesz się na moje.
Kurde, ale mi wierci.
Ale dostaję, nie ucieknę. Żegnaj, Krzychu. Ale nas tam tylko... Ale cieniutko nas zostało. W ogóle my nie zabiliśmy nikogo. Znaczy, w sensie od nich z... ty, tylko jedna osoba padła. A u nas tylko jedna osoba została. I to, ojejku, jak hieny normalnie.
No. Ja, ja, ja se zrobiłem explosion.
Explosion. Dobra. Eee, proponuję udać się do garażu
Okej. I widzimy się.
w następnym odcinku.
Tak jest. Także do, do zobaczenia. Hej.
Hej.